Tomasz Ciachorowski opowiedział o trudnej przeszłości. Tomasz Ciachorowski dziś ma pozycję, sławę, sympatię fanów oraz wiele dóbr materialnych, na które sobie zapracował. Okazuje się jednak, że jako dziecko i nastolatek wcale nie miał łatwo. Był wręcz wyśmiewany przez rówieśników. Tomasz Ciachorowski zadebiutował na ekranie w 2008 roku i od tego czasu jego kariera wciąż się rozwija. Niebawem będziemy mogli go oglądać w najnowszej edycji programu Twoja Twarz Brzmi Znajomo, gdzie zaprezentuje się od muzycznej strony. Aktor zdobył nie tylko uznanie w zawodzie, ale także sympatię fanów, a w szczególności fanek, które niejednokrotnie dały temu wyraz, prawiąc mu komplementy na temat urody. Mogłoby się wydawać, że jego życie zawsze usłane było różami. Niestety, w wieku dziecięcym i nastoletnim Tomasz Ciachorowski wcale nie miał łatwo. Ciachorowski miał nieprzyjemności w szkole. Aktor w rozmowie z naszym reporterem wyznał, że jego rówieśnicy nie oszczędzali go w szkole, a wszystko przez jego osobowość. Tomasz Ciachorowski wyjaśnił, że kpiny czy przezywanie i szturchnięcia ciągnęły się za nim od podstawówki aż do szkoły średniej. On sam zaś, aby temu zapobiec, próbował się wkupić w łaski, pomagając kolegom w sprawdzianach. Jak sam jednak przyznał, przykre doświadczenia odbiły się na jego psychice. Pomógł mu teatr. Lekarstwem na wszystko okazało się aktorstwo. Całą rozmowę z Tomaszem Ciachorowskim możecie obejrzeć poniżej. Tomasz Ciachorowski komentuje coming out Piaska. Padły ważne słowa.